Witam serdecznie Państwa, szanownych youtuberów. Witam z nadwody i pozdrawiam wszystkich w Polsce i na całym świecie. Dzisiaj wyprawa nad rzekę. Będziemy łowić na klasycznego feedera, a wędka do połowu moja na dziś to Jackson Monolith XT od 20 do 60 gram, koszyczek dystansowy Sensasa 20 gram, żyłka główna 0,20 i przypon 0,12 z haczykiem 0,16, czyli maluteńki, maluteńki haczyk, nie wiem, czy będzie tutaj widać. O, złapało, dobra. Czyli coś takiego. No i dzisiaj sprawdzimy zanętę, chociaż do wczorajszej zanęty lorpiopłociowej dorzuciłem dzisiaj zanętę Match Pro, czosnek na leszcza i będziemy postarać się złowić dzisiaj jakąś płoć lub jakiegoś leszcza. Zobaczymy, czy nam się uda. Za chwileczkę rozkładam sprzęt i zaczynamy połów. Będę łowił troszkę wyżej, troszkę na szerszym odcinku tej rzeki, ponieważ tu jest dość wąsko, chociaż jest na pewno 20 metrów, ale moi drodzy Państwo, spróbujemy tam dalej dzisiaj rzucać na jakiś 20 metr, 25. Oczywiście na początku wstępnie zanęcimy i zobaczymy, co z tego będzie. Zapraszam do oglądania. Wszystko już zanęcony, koszyczek nabity, dwie białe pineczki na początek i zaczniemy łowić. A w międzyczasie przyszedł pan, rozkłada wędki. Zaraz będzie łowił te swoje duże płocie. Ile pan dzisiaj wędek rozłoży?
Dwie.
Dwie, dobrze. Zobaczymy, jak będziemy łowić. Wędka zarzucona, szczytówka ładnie naprężona. Czekamy na pierwsze branie, na pierwszą rybkę. Zobaczymy, co z tego będzie, moi drodzy Państwo.
I gryzą.
Czekajcie. I branie u pana, pan ma rybę pierwszą tutaj na spławik. I co to może być? Zaraz zobaczymy. Jakaś chyba ładna płoć. O, i to ładna. Bardzo, bardzo ładna płoć.
Ty tam mi papierosa.
O, także jest ładna, ładna płoć. Pan złowił na spławik.
Pierdolona. Ja papieros.
I to na białe robaczki, tak?
Nie.
Nie, to na nie to.
No ser.
A to na serwie. No. O, tak wygląda bardzo ładnie. Piękna płoć. O, uciekła. Także pierwsza rybka zaliczona. Oj, drodzy Państwo, pierwsza ryba na federa. Lecz niestety jest to tylko niewielka płotka. Zobaczymy, co będzie się działo dalej. Na razie przerzuciłem miejsce, efekty od razu natychmiastowe. Także za chwileczkę czekamy na kolejną rybkę. Pan coś ładnego ciągnie, co to może być? O kurde! Jakiś węgorz. O, taki kij. Na co panu wzięło to?
Na białe robaki?
Na przynętę.
Na przynętę. No to dobra, czekamy na kolejne, ale prawdziwe ryby.
Ale. A ja czekam na rybę.
Razem u mnie kolejna rybka, ale jest już to większa płoć. Także brania zaczęły się, oby tak dalej. Kolejna ryba melduje się na haczyku. Co z nią zrobimy?
Do wody.
Do wody pójdzie. Pójdzie do wody oczywiście, jak każda inna płoć. Trzecia płoć z kolei. O, będzie branie, bo pan papierosa kręci.
Nie będę. Wywali mi.
Będę brać zaraz panu. Musi pan patrzeć na wędkę znowu.
Wywali mi się, mówię, tytoń. Za chwilę.
No, jak pan robi, to panu bierze zawsze, nie? Papierosy.
No.
No. I na którą wędkę szczególnie? Na tamtą.
Na obie.
Na obie. To trzeba pilnować teraz. Może akurat u mnie ładnie szczytówka też okrężona. Pan ma takie szczęście do tego, że jak pan robi, to panu bierze. No. No. Spogląda pan? Spogląda na wędki. O, pies wraca. O, dalej ktoś idzie chyba, bo szczeka. Popatrz się, nie usiedzisz normalnie, bo cię zdradzi zawsze. Nie? O. Ludzie chodzą, pies szczeka. No. No. Tak.
Małolaty idą.
No. A pies szczeka.
Tam.
No.
Dalej. Tam.
Pilnuj wędek, pilnuj. Czekamy na kolejne branie.
Do pniaka co leży na dole.
A mnie w międzyczasie udało się złapać kolejną rybkę. Ładna jest?
Do wody.
Też do wody idzie, tak. Ładna płoć. Pójdzie oczywiście do wody kolejna. Następna.
Do wody.
Także do następnej ryby. Sprawdza wędki. Jest przynęta czy zjadło?
Leżaj. O.
Zjadło, pusty haczyk.
Ojej.
To chyba panu wziął, jak pan kręcił tego papierosa wcześniej. Nie pilnował pan dobrze.
Jadło.
Zjadło. Dobrze pan pilnował?
Nie.
Nie, dlatego nie ma, no. U mnie szczytówka ani drgnie.
Jadło.
Parę wskazań było. Parę rybek jest.
Jadło.
A pan nie łowi nic. Jedną rybkę pan złowił. Jedną płoć.
Jadło.
Może pan coś jeszcze złowi. Czekamy na kolejne ryby. Także, drodzy państwo, zaraz kończymy dzisiejsze łowienie.
Nie będą.
Dzisiaj feeder okazał się skuteczniejszy niż spławik. I za chwilę kończymy. Będzie koniec? Zaraz?
Będzie.
Koniec. Koniec dzisiejszego łowienia, także następne już nie będą brały, tak.
Bo nie będą brały.
Także do następnego razu.
To już widzę.
Subskrybujcie kanał. Cześć.